Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niektórzy się cieszą na sam fakt tego, że się rozpoczął weekend. Pokłońmy się Jezusowi. Idziemy do Jezusa. Jezu, witamy Cię i prosimy Cię, abyś rozszerzył nasze serce, abyś rozszerzył nasze myślenie, tak abyśmy dostrzegali te dzieła, do których nas powołujesz. Abyśmy zobaczyli, że z Tobą możemy dokonywać rzeczy, których do tej pory nie podejmowaliśmy. Jezu, pomóż nam i przymnóż nam wiary, abyśmy nie bali się ryzykować, kiedy wzywasz nas do konkretnych dzieł, pokazując, że rzeczywiście nas do tego wezwałeś, dając nam błogosławieństwo przez nasz Kościół, naszą Matkę. Ty, który jesteś Bogiem rzeczy niemożliwych, poszerzaj nasze horyzonty, wyprowadzaj nas z tej strefy bezpieczeństwa, w której tak nam dobrze i przyjemnie, że nie podejmujemy rzeczy, do których jesteśmy wezwani. Pomóż nam, Jezu, widzieć świat Twoimi oczami, bo wtedy rzeczywiście będziemy mogli dokonywać rzeczy, które Ty widzisz, bo i my je zobaczymy. To słowo dzisiaj jest niesamowicie uwalniające. Dlaczego? Dlatego, że wiele osób mówi, jak chcesz zrobić to, co zaplanowałeś? To jest zbyt wielkie wydarzenie, to jest zbyt wielkie dzieło, to jest... I ciągle w naszym przestrzeni, w naszej przestrzeni, w naszym środowisku możemy spotkać się z takimi gaśniczymi pomysłów. Są to ludzie, którzy no niestety nie mają na tyle wiary, że Pan Bóg dzisiaj może działać większe rzeczy niż działał dwa tysiące lat temu. Tak naprawdę jest to z ogromną krzywdą dla Ewangelii, dlatego że ci spośród nas, którzy tej wiary nie mają, powinni przynajmniej wycofać się do tego momentu, by nie gasić tych, którzy mają pomysły, którzy wierzą, że to, co otrzymali na modlitwie, a co pobłogosławił Kościół, jest tak naprawdę konkretnym dziełem Bożym, które sam Pan Bóg wzywa i powołuje do zaistnienia. To, co jest ważne w tej dzisiejszej Ewangelii, to świadomość Połączenia dzieł, które Bóg chce, abyśmy pełnili, z wiarą. To nie jest jedyny fragment, który mówi o wierze. Jezus, zwracając się do uczniów, mówi do nich, że jeśli będą mieli wiarę jak ziarenko gorczycy, jeszcze większych dzieł dokonają, będą potrafili rozkazywać żywiołom. Na marginesie wam powiem, że kiedy <laughs> byłem w Afryce i któregoś razu na dużym spotkaniu ewangelizacyjnym, na którym głosiliśmy Słowo Boże, zaczął padać deszcz, a była to pora sucha, przyglądałem się wierze księdza Johna Boshabory, księdza doktora Johna Boshabory, bo przecież kończył uniwersytet w Rzymie z duchowości, broniąc swoją pracę doktorską. Stanęliśmy nagle koło plebanii i John, tak jakby to było codzienność, mówi: ojcze, deszcz jest błogosławieństwem, ale twoje dzieci mokną. Była to chwila modlitwy i możecie wierzyć albo nie, ale deszcz przestał padać. osiemdziesiąt tysięcy ludzi zgromadzonych przez tych kilka dni na rekolekcjach, które głosiliśmy w Afryce, przestało, przestało moknąć, bo nie było tam żadnego zadaszenia. Zresztą trudno sobie wyobrazić, żeby było zadaszenie na tak dużą liczbę osób zgromadzonych na polu. Wiara, wiara to jest rzeczywistość, która jest bardzo dynamiczna i która chce być rozwijana przez Pana Boga. W Piśmie Świętym czytamy o czterech hebrajskich słowach charakteryzujących tę rzeczywistość. Hazach, Kawach, Batach i Hemin. Najbardziej znamy słowo hemin. Oczywiście w języku pol- polskim występuje ono jako nasze amen, niech tak się stanie. Natomiast w każdym z tych wcześniejszych słów hazach, kawach, batach możemy zobaczyć wezwanie do konkretnej drogi, postawy, do wejścia w określony sposób myślenia. Zatem odwołują się te pojęcia wprost do decyzji woli. Więc jeżeli chcesz mieć rzeczywiście dojrzałą wiarę, która to wiara będzie powodowała, że nie będziesz się bał i w sposób magiczny myślał, że myślisz magicznie o tym, że zwracasz się do żywiołów świata, musisz tę wiarę rozwijać, podejmując każdego dnia zawierzenie Jezusowi, zapraszając Go do swojego życia, mówiąc Mu o tym: Jezu, tak, potrzebuję Ciebie.
Potrzebuję Twojej obecności, Twojego światła, potrzebuję Twojego słowa, potrzebuję Twoich natchnień, potrzebuję Twojego prowadzenia, bo jesteś moim jedynym Zbawicielem i Panem. Potrzebuję Ciebie na drodze mojego życia, bo Ty chcesz przeze mnie działać i chcesz, abym w Tobie odnajdywał siłę do tego działania i chcesz wzmacniać mnie w tym działaniu. Ta dzisiejsza Ewangelia jest dla nas w pewien sposób także takim papierkiem lakmusowym, czy w naszym życiu w ogóle spodziewamy się dzieł większych niż to, co wskazuje nasz rozum. Dlaczego? No bo skoro mamy dokonywać dzieł większych od tych, które dokonał Jezus, to musimy mieć świadomość, że przecież to są rzeczy, które tak naprawdę mogą szokować, mogą prowadzić niektórych do zazdrości, innych do krytyki. Słyszałem ostatnio wypowiedzi dwóch osób, nie będę wymieniał ich z nazwiska i imienia. Jedna osoba była bardzo głęboko wierząca, a druga osoba zupełnie odrzucająca wiarę w Pana Jezusa. Jedna i druga osoba mówiły o tym samym, jedna i druga osoba kwestionowały ten dzisiejszy fragment. Jedna osoba to rozpoznawany katolicki celebryta, który śmiał się z uzdrowień i wskrzeszeń, mówiąc, jak to? To teologia sukcesu. No nie, nie jest to teologia sukcesu, kiedy spodziewamy się, modląc się, żeby Bóg uczynił to, co chce, dając mu możliwość na to działanie. Nie spodziewając się tego, że Bóg może zadziałać, trudno jest doświadczyć tego, że Bóg może zrobić to, na co mu nie pozwalamy. Druga osoba naśmiewała się z wskrzeszeń, które zostały udokumentowane w życiu wspomnianego dzisiaj przeze mnie ojca Johna Boshabory. Śmiała się ironicznie mówiąc, no przecież Jezus tylu wskrzeszeń nie miał. No to jak ten fragment, który dzisiaj rozważamy, ma się do życia, skoro mówimy o tym, że ci, którzy uwierzą, większych rzeczy będą dokonywać? To są niełatwe słowa. Pomocą tej osobie, które, która naśmiewała się z księdza doktora Johna Boshabory, był były poseł. Pan John Godson, jako jedyny człowiek ciemnoskóry, tak go nazwę, był przez lata w parlamencie, w rządzie w naszej ojczyźnie. I on, słuchajcie, mówił wprost, że widział na własne oczy wskrzeszenia.
Ktoś powie, no dobra, proszę księdza, ale czy rzeczywiście to nie jest wystawianie Pana Boga na próbę, jeżeli dochodzimy do takiego momentu, w którym modlimy się o wskrzeszenia? Moi drodzy, a czy nie wystawiamy, idąc po tej myśli Pana Boga na próbę, jeśli modlimy się o uzdrowienia? Ktoś powie, no tak, wystawiamy. No to nie zamawiajmy mszy świętych o uzdrowienie. No przecież z jednej strony modlimy się na tylu mszach świętych o uzdrowienia, a z drugiej strony podważamy to, że ktoś się modli o uzdrowienie czy o wskrzeszenie. Jest to niekonsekwencja. Nie jest to logiczne. Więc albo przyjmujemy, jak mówi, jak mówi Benedykt szesnasty, Ewangelię w całości, albo traktujemy ją wybiórczo, to, co się nam podoba, to, jak my chcemy ją traktować, ale wtedy nie dziwmy się, że Ewangelia też będzie wybiórczo traktowała nas. To znaczy, nie będziemy mogli doświadczać tych cudów, które Jezus zapowiedział tym, którzy uwierzą w Niego. Jesteśmy zaproszeni do głębokiej i dojrzałej wiary. Co zrobisz, jeśli ktoś zaproponuje ci modlitwę o wskrzeszenie? Wyśmiejesz go? Co zrobisz, kiedy ktoś zaproponuje ci modlitwę o uzdrowienie? A może trzeba czasem powiedzieć: Jezu, przymnóż mi wiary, bo choć w to nie wierzę, to chcę uczyć się takiej wiary, która będzie powodowała, że położę ręce wbrew swojemu niedowiarstwu na chorych i będę modlić się w Twoje imię, jak Ty powiedziałeś. Ci, którzy uwierzą, na chorych kłaść będą ręce. Jezu, pomóż nam zobaczyć, że to, iż podejmujemy modlitwę, podejmujemy działanie na rzecz rozwoju naszej wiary, jest wypełnieniem Ewangelii. I ostatnie zdanie. A co z tą teologią sukcesu? Drodzy moi, teologia sukcesu jest często wkładana w usta tych, którzy modlą się o uzdrowienia lub wskrzeszenia. Natomiast teologia sukcesu w istocie swojej to jest nastawienie się na to, że Bóg ma mi dać to, co ja chcę, to jak ja chcę. Nie szanując tego, że Bóg jest suwerenem. Mogę modlić się godzinami. Znam sporo osób, które modliły się godzinami o wskrzeszenie i uzdrowienie i nie doświadczyły tego, co się, co miało według ich zamysłu się stać. Ale decydując na to, aby była wola Boża, a nie ich, tak naprawdę wymknęli się spod tej teologii sukcesu.
Teologia sukcesu nie daje przestrzeni na działanie Panu Bogu tak, jak On by chciał działać. Więc demaskuj te kłamstwa, które są przy tym pojęciu często e, używane, często e, przez fakt niezrozumienia tego, o czym dzisiaj mówimy. I pokazuj, że warto rozwijać wiarę, warto rozwijać bliskość z Bogiem, aby doświadczać Jego mocy. Kiedy myślę o was już zupełnie na koniec, nie mogę pominąć fragmentów z mojego życia, które kształtowały moją wiarę tak mocno, że mam <laughs> nadzieję, nie zapomnę tego do końca życia. O, chyba że Pan Bóg uzna drogę dla mojego życia przez to, że odbierze mi rozum. No to wtedy mogę nie pamiętać rzeczy, które wam teraz mówię. Nie zapomnę, jak któregoś razu bardzo potrzebowałem Bożej interwencji i jedyna rzecz, którą usłyszałem, a było to na Lednicy, potrzebowałem spotkać się z prymasem Polski. Ktoś powie, no to cóż dziwnego, cóż trudnego, wystarczyło go odnaleźć. Ale po pierwsze nie wiedziałem, gdzie on jest, czy on jest, czy on będzie. Szereg różnych pytań. Wiem, że to może się wydawać szalone, ale jedyna rzecz, która mi przychodziła, to to, żeby się modlić i prosić Pana Boga o to, co mam zrobić. Jedyna myśl, jaką słyszałem na modlitwie, to była myśl, która wierzę, że pochodziła od Niego, ponieważ ja zrobiłbym zupełnie coś innego po ludzku, a to, co przychodziło mi na modlitwie, tak naprawdę zatrzymywało mnie w miejscu, w którym było, byłem. Była to prosta myśl, że mam wstać i modlić się w tym miejscu, w którym jestem. Po godzinie modlitwy, możecie w to wierzyć albo nie, ksiądz prymas przechodził w miejscu, w którym stałem i <laughs> zaczęliśmy zwyczajnie rozmawiać o sprawach, które w tym momencie były bardzo istotne do załatwienia. Ktoś powie, przypadek. A co jeśli ten przypadek powtarza się za, za każdym razem? A co jeśli ten przypadek jest weryfikowalny tym, że są z tego Boże owoce? Głęboka wiara prowadzi do zaufania i do słyszenia Boga permanentnie, ciągle, w różnych okolicznościach życia. Głęboka wiara prowadzi do tego, że nie boimy się podejmować zadań, których jeszcze nigdy nie podejmowaliśmy, tylko dlatego, że po prostu ich nie było. Zwróciliście uwagę na świętych?
Oni, oni podejmowali zadania, których jeszcze nikt nie robił, żeby kochać innych. I kiedy przejrzymy ich historię, to większość z nich była wyśmiewana przez swoich najbliższych. Ale ci sami święci, nawet kiedy mieli czasem niewierzących przełożonych, ufali, że będąc posłusznymi, kształtują się w wierze i idą tą drogą, która prowadzi wprost do nieba. Wiem, że dzisiaj wiele różnych myśli, wiele różnych refleksji, ale wszystkie one zmierzają właśnie do tego, abyśmy nie usprawiedliwiali się wtedy, kiedy jesteśmy zaproszeni do wielkich dzieł. Powiesz mi, nie wiem od czego mam zacząć. Mam w sercu ogromne pragnienia, wierzę, że są od Boga, a boję się nawet je podjąć. Zacznij od tych drobnych. Posprzątaj pokój. Wynieś śmieci. Zacznij z życzliwością traktować wszystkich dookoła ciebie. Wybacz tym, którzy ciebie zranili. Zrób coś bezinteresownie dla tych, których widzisz z sąsiedztwa. Bo Jezus powiedział, że cokolwiek zrobiliśmy komukolwiek, nie zaznaczył tylko katolikom, szerzej tylko chrześcijanom, tylko osobom wierzącym w jednego Boga. Cokolwiek, komukolwiek zrobiliśmy, zrobiliśmy Jemu. A przez to, że stajemy się wierni w rzeczach małych, On przygotowuje nas do rzeczy wielkich. Pracuj nad charakterem, a zobaczysz, że dary będą przychodziły same. To znaczy, Duch Święty będzie pracował, aby te dary, których potrzebujesz na danym etapie twojego życia, były rozpoznawalne nie tylko przez ciebie, ale przez tych, którzy żyją dookoła ciebie. I znowu na koniec chcę was pobłogosławić nie na bujanie w obłokach. No chyba, że byłoby to bujanie, które spowoduje, że będziemy bardziej kochać Boga i człowieka, ale na konkrety. Na wypisanie sobie może pięciu rzeczy na kartce, które zrobię, żeby moja wiara się rozwijała. Powodzenia. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.